Ponownie. Tak jak mówiłem, najprawdopodobniej drugi raz się zobaczymy i się zobaczyliśmy. Miałem jakieś takie przeczucie, że ten goldzik się zapełni. Wczoraj były zapisy, dzisiaj otwarcie. Nie jest źle, powiem wam szczerze. No nie jest to to samo, co tego samego dnia. Natomiast uważam, że i tak jak najbardziej fajnie i dosyć szybko, tak mi się wydaje, więc nie możemy na pewno narzekać tutaj. Aczkolwiek golda już nie będzie. Dlaczego golda nie będzie? No dlatego, że sami widzicie, że to tak średnio idzie. Dlatego też uważam, że nie ma co na siłę tego ciągnąć i nie wiem, za wszelką cenę, co nie? Chyba się ze mną zgodzicie, że lepiej po prostu zrobić edycje, które są bardziej popularne aktualnie, które gdzieś tam więcej ludzi po prostu interesuje, tak, niż, niż po prostu takie robić, żeby robić. No to też było ogólnie dlatego, że parę osób tam prosiło, ale szczerze mówiąc myślałem, że to też szybciej pójdzie, a widzę, że tam parę klubów się zaklinowało, także nie widzę, nie widzę sensu po prostu dalej tego golda robienia, to już jest ostatni. Ale nowe kolekcje będą, będzie Premier League Chrome na przykład i tu myślę, że już będzie iść lepiej. Nie, Premier League to zawsze taka seria, gdzie, um, gdzie rzeczywiście się sprzedaje, aczkolwiek też właśnie jeszcze tym bardziej Chrome, taka najbardziej popularna edycja, na pewno będzie, będzie szał i, i będzie dużo chętnych, nie? To tyle w temacie, jeżeli chodzi o, o Premier League, więc Premier League będzie, to się nie martwcie, że nie będzie. Natomiast chodzi mi o to, że po prostu Golda nie będzie, bo ten Gold, fajna edycja, ale wiem, że dużo osobom gdzieś tam nie przypadła do gustu, albo po prostu zbieracie gdzieś tam środki na, na tego Chroma, nie? Ja też to rozumiem, także nie ma problemu. Ja tak właśnie linka na Facebooka wstawiam, bo tam się jeszcze coś zacięło, ale widzę, że już odblokowało. Facebook to jednak Facebook, nie? Jak się zatnie, potem trzeba czekać pół godziny, aż się odetnie. Dobra, natomiast aktualnie jutro pojedziemy z tym dwa value boxy z Merlina, on tam się zapełnił też już, tam jeszcze muszę uaktualnić, już się sprzedały te dwa ostatnie kluby, także jutro tylko do otwarcia. I też będą jakieś zapisy, nie? Tak mi się wydaje, nie wiem, czy na Merlina, czy, czy na jakąś inną serię jeszcze pomyślę. Ale zapisy będą, no i to już będą wszystkie te zapisy teraz, które są do otwarcia na już, nie? To nie będzie tak jak tam, że gdzieś tam było czekanie z poniedziałku do wtorku, czy z poniedziałku do środy, tylko to już będą zapisy, gdzie tego samego dnia wszystko można otwierać. Także tyle po prostu z ogłoszeń Jeżeli chodzi na grupie. No tam też jakieś selekty i tak dalej, wiem, że, że, że można ewentualnie coś tam porobić. Chociaż wiem, że więcej osób woli Toppsa niż select, więc tutaj też jest taka dosyć ciekawa i fajna opcja. Um, myślałem, że może jeszcze jeden gold będzie, bo myślałem, że się uda załatwić, ale finalnie się nie udało załatwić, także golda już też nie będzie. Um, może rzucimy jakąś też totalnie nową gdzieś tam edycję, zobaczymy. Flagship też niedługo swoją drogą. Chociaż to uf, chyba już na początku lutego bardziej, ale może nie, zobaczymy. No cóż, yy, otwieramy, nie ma co przedłużać, otwieramy, yy, bo już widzę, tak troszeczkę też tutaj z wami rozmawiam. Wszyscy chyba przyszli, którzy mieli przyjść. Yy, patrzę na komentarze, Kacper jest, Lucky Hat jest. Witam, witam was chłopaki. Jedziemy po Leeds, które oddano, oby oddało, zobaczymy. Już tu boks przecięty, jak widzicie, ładnie folia schodzi. Jak jest ostry nożyk, to i ładnie schodzi, nie? Ja raz zawsze tylko przecinam, to i tak gdzieś tam widzicie, ślad na boksie zostaje, ale raz wystarczy, na spokojnie trzeba tego boksa ciachać na pięćdziesiąt razy. W sumie może folię już zdejmiemy, jak już przeciąłem. Cztery saszetki, dwa autografy, dwie karty numerowane, czterdzieści kart w boksie, dziesięć kart w czterech paczkach, nie, co ja mówię, czterdzieści kart w czterech paczkach, a po dziesięć kart w paczce. Tak, cztery paczki po dziesięć kart. No i co? Mamy rzadkie tam inserty, paralele i tak dalej. Ostatnio trafiliśmy jeden z takich rzadkich, czyli tam Bale'a numerowanego do stu i to była właśnie ta karta, która jest tylko sto, nie ma więcej, nie ma mniej, tylko sto i koniec. Nie ma tam odmian ani nic takiego. No Gold dosyć specyficzna edycja, nie jest to edycja, która się nie wiadomo jak dobrze przyjmuje z roku na rok. Karty są ładne, robią robotę. Haalanda ostatni autograf w tamtym roku trafiliśmy z Champions League. Aczkolwiek, no nie wiem, jakoś tak za bardzo ludzie też w tym Goldzie nie wiem dlaczego nie gustują. Ciężko mi to określić, bo karty bardzo ładne, edycja bardzo ładna. Także moim zdaniem warte otwierania. A czekajcie, jeszcze, jeszcze tutaj linka wyślę, bo widzicie, tyle się ostatnio dzieje, że już gdzieś tam zapominam. Dobra, potem jeszcze jedna osoba linka prosiła, widzicie, człowiek tak się zajmuje tym, tamtym, a zapomina gdzieś tam o... No, ale no właśnie, też tak myślałem, że już tam się trafiło na live'a. No, dobra, to jedziemy. A bo to się tyle dzieje ostatnio, że ciężko gdzieś tam... Uj, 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 leci, leci. Ciężko ostatnio nadążyć, tak większość rzeczy gdzieś tam zapisuję, bo tak to człowiek by zapomniał po prostu. Jak się to nagromadzi wszystko, to jak ja to otwieram? Ach, taka paczka po prostu. Nie chciała się otworzyć, jakoś krzywo poleciała, ale oby za to w hitach oddała. Jestem bardzo pozytywnie nastawiony do tej saszetki.
Wpadają te mocne kluby, widzę. Mm, Arsenal już druga karta, także ładnie, ładnie rzeczywiście leci. Trzecia karta, z, yy, druga, co ja już mówię, druga karta z Arsenalu. Do siedemdziesięciu pięciu, czterdzieści cztery. Tottenham Hotspur, autograf, Kolo Muani. Ale ładna. W ogóle ciekawostka z tym zawodnikiem, jak on jeszcze grał w, w, w Niemczech, we Frankfurcie, jak się nie mylę, chyba tak, to powiem wam szczerze, że kurczę, te karty też osiągały zawrotne kwoty. To miał być następca Messiego, no a później widzicie, wyszło jak wyszło, nie? Już wam mówię, kto ma Tottenham i też zrazu widzicie, wpadło, nikt nie chciał, było na razie i, i Tottenham finalnie trafił do Radosława, także Radek już z pierwszą kartą, także gratulacje. A tych kart może być więcej. Kolo Muani czterdzieści cztery na siedemdziesiąt pięć. U, jakby rzeczywiście ten Kolo Muani tak wystrzelił, jak miał Manchester United jeszcze i Manchester United na tej karcie takiej specjalnej, ładnej. Jeszcze Manchester City i Manchester City. No proszę bardzo, jak ładnie nam tutaj wpadło. To są takie karty specjalne. A, Wojtek się nie pyta, co to za karty, tylko co to za, <laughs> co, co to za live. Z Golda jeszcze się live'a udało zrobić. Tak bardzo spontanicznie w sumie. Bo dosłownie dziesięć minut temu się break zapełnił, no i tak właśnie było, że jak się dzisiaj otwieramy, to, to, to zapełniamy, no i mówię, dobra, czemu nie? Także witam Cię bardzo serdecznie, mimo że wpadniesz, myślałem, że nie będzie Cię, jak nie bierzesz udziału, a tu jednak miła niespodzianka, także bardzo się cieszę. Zapraszam do oglądania, zachęcam zresztą to, co zawsze powtarzam, im nas więcej, tym lepiej. Zawsze są większe emocje, większe takie kurcze do kibicowania, nie? Kiedyś będzie trzeba ogarnąć jakiś, nie wiem, turniej karciany albo coś takiego, to by było fajne. Się gdzieś spotkać i jakoś, nie wiem, bitwa na saszetki czy coś, nie? Ach, nie, wszystko mi już leci o tej godzinie. Dobra, mamy tego Kolo Muaniego, tego się właśnie karty w te toploadery pakuje, nie? <laughs> Dobra, mamy Kolo Muaniego. A, no właśnie, miałem mówić, jakby Kolo Muani osiągnął taki sukces, jak miał osiągnąć, to kurczę, teraz byśmy wszyscy z radości skakali, jaka ta ekstra karta wpadła, no ale gdzieś ta kariera tego młodego zawodnika nie odpaliła tak dokładnie, jakbyśmy chcieli.
Świetne te saszetki są po prostu. Czekajcie, wezmę nożyczki. Niektóre są takie bardzo fajne, przyjemne, leciutkie do otwierania. Niektóre są takie jak te po prostu, że nawet mi nie mówcie. Tak się ciężko to po prostu otwiera. O, ale zawsze można sobie przeciąć górę i wyciągnąć. Najważniejsze, żeby kart nie uszkodzić, więc też nie chcę gdzieś tam na siłę. Tak, no wiadomo, zawsze fajnie popatrzeć, nie? O, kolejna osoba widzę wpadła, cześć. <laughs> Premier League nie lubisz, ale live'a zobaczyć można. No pewnie, pewnie. Zapraszam, może akurat wpadnie jakaś ciekawa karta, która przejdzie do historii. Co tu mamy? Do dziesięciu Manchester City! Ładnie, ładnie, ładnie. Aha, tylko ona wygląda tak samo jak ten nienumerowany. To jest niby czerwony. Ten na obramówkach. Powiem wam szczerze, że jakby nie było tego numeru, tak mi ktoś pokazał w życiu, bym nie odróżnił. Nie? Myślę, że taki specjalny refraktor, a, a nie taka karta. No ale City, druga karta dla Radosława. Ładnie, ładnie. No City nikt nie chciał, wpadło na raz ten tam za trzydzieści złotych. Też ten raz strasznie ciężko szedł, ale widzicie, udało się ładną kartę dropnąć. To jest najważniejsze. No zobaczcie, jak to wygląda. No kurczę, no powiedzielibyście, że to jest karta do dziesięciu. W sensie, no ładna jest, ja nie mówię, bo ogólnie te karty są ładne, tylko że mnie rozczarowało tym, że one są takie same. One się tak samo praktycznie mienią. No może tutaj te obramówki są lekko jaśniejsze, ale no kurczę, no karta do dziesięciu i w życiu bym nie powiedział, że ona jest do dziesięciu, tak szczerze. Serio, naprawdę. Bym powiedział, że to jest jakaś, nie wiem, karta refraktor, nie, nie do dziesięciu. Uważam, że troszeczkę bez guścia to zrobili. Bez gustu. Ale, ale karta fajna, to jej nie umniejsza, bo wartość na pewno jest spora i karta fajna Manchester City. No dlatego mówiłem, że te kluby są droższe, po prostu oddają mnie, jak Tottenham, jak City. Z tamtych ciężko jest coś trafić. Tak jak ja czasem widzę cenniki, gdzie klub, który ma jedną kartę na zasadzie za czterdzieści złotych, bo ktoś mówi, no bo tam, żeby tak było, bo to jest Premier League i tak dalej, masz dwa autografy, no to uważam, że to nie jest za bardzo, wiecie, sprawiedliwe. Nie lepiej zrobić tak jak tutaj, czyli yy, dać kluby po dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć. No ostatnio też nam oddały karty z tych klubów, może dzisiaj też oddadzą, ale jest to sprawiedliwe, no bo zobaczcie jak tu, no i Kolomłani i, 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 i teraz Marmoush z City, no takie karty oddają rzeczywiście, nie? Rzeczywiście oddają i kurczę, no wiadomo w czym jest ta cena, nie? No jakość super się nie różni, to prawda.
Myślałem o Manchesterze United. No Manchester United trochę tam wpadały te karty, nawet te specjalne takie. Te z tym tłem fajnym, o tu kolejna bazówka, ale tak kurczę na razie bez hita, nie? To, to tak trochę średnio. O, no i proszę bardzo, o tym właśnie mówię, że z takich kart też coś może czasami wpaść, jak na przykład Gomes z Wilków. O, to zaraz zobaczymy, kto to ma. Filip, proszę bardzo. No i za dziewięć złotych, no autograf za dziewięć złotych, no to jest po prostu deal życia. Ale no jest tylko jeden taki autograf, nie? Na całe Wilki jest, no, jak dobrze pamiętam, jeden tylko autograf i to jest ten. No to, no nie wiem, jak łącznie w kolekcji jest załóżmy dwieście autografów różnych, no to trafić akurat ten jeden z tego klubu, no to rzeczywiście trzeba mieć niesamowite szczęście. No ale wiecie, jak wpadnie, to, to rzeczywiście fajna sprawa i można, kurczę, nieźle się obłowić. Ale jak z takiego, nie wiem, United czy, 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 czy yy, Tottenhamu jest po autografów, nie wiem, po trzydzieści, no to sami zobaczcie, jaka to jest yy, możliwość, nie? Trafienia takiej karty. To praktycznie w co drugim boksie tam jest karta z tego klubu. Mam praktycznie gwarantowane, kupując taki klub. No też właśnie, no też właśnie Benfica za dziewięć złotych i autograf. No dlatego mówię, nie? Też warto gdzieś tam te tańsze kluby. Niektórzy omijają, ale moim zdaniem czasami rzeczywiście z tego sypnie. No wiadomo, że wiecie, no na, nie wiem, trzydzieści boksów to będzie raz Benfica, a załóżmy, nie wiem, osiem razy Manchester United, nie? Na tej zasadzie, ale jak już padnie i trafimy tego boksa, to kurczę, niesamowita sprawa i, i mega opłacalna. No, farcik fajny, no niesamowity, także gratuluję raz, bo rzeczywiście fajnie dropo. No, dlatego mówię, nie? Moim zdaniem nie ma co pomijać ani tych droższych, ani tych tańszych, bo, bo cennik jest tak ułożony, że wiecie, im droższe, tym większa szansa i lepsi gracze, a gdzieś tam te mniejsze też widzicie, można fajną kartę wydropić. Ostatnia karta specjalna, a w sumie czemu nie na koniec? Jak już tak poleciała razem za bazówką, to <laughs> nie będziemy się kłócić i się spierać. No proszę bardzo, Liverpool, Arsenal, no i zobaczymy, czy będzie ten Manchester United, który Wojtek by kupił. Kto to jest? sześćdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Tottenham, proszę bardzo, João Paulinha. No ładna karta, dzisiaj dwie z Tottenhamu, autograf i numerowana. Kolejna karta dla Radosława, pamiętam, że tam już Radosław miał. Także Radosław dzisiaj z trzema hitami, autografem, kartą do dziesięciu i kartą numerowaną. To do dziesięciu też fajne. No i tutaj jeszcze Filip z autografem. Także gratulacje jak najbardziej. Dla innych też gratulacje, no bo tam parę tych kart fajnych wpadło, także nie ma co mówić, że, że nie. Bo naprawdę uważam, że większość tych klubów, która tam jest, była po dziewięć a dwadzieścia dziewięć złotych, to już oddało z samych kart bazowych i, i tych specjalnych. Aczkolwiek No, mówię, dzisiaj takie trzy hity, ale że dwa z Tottenhamu, to powiem szczerze, jestem zdziwiony. W sensie wiem, że tak wpada. I było to prawdopodobne. Natomiast yy, chodzi o to, że... A nie, kto ma to... A nie, no tak, dobrze. Natomiast yy, wiecie, no myślałem, że nam cztery różne, nie? Tak by było gdzieś tam cztery kluby by się cieszyły, tak to nazwijmy. No a tu dzisiaj trzy, co prawda, ale uważam, że fajne dropy. Rzeczywiście fajne dropy, fajnie to wpadło. Jeszcze naklejkę tylko prosto nakleić. I a, tak trochę krzywo wyszło, ale nie ma tragedii. Dobra. Także tak to wygląda. Fajna sprawa, mi się podoba. Fajnie, że też udało się nam otworzyć tego dzisiejszego boxa, breaka. Jutro spotykamy się na value boxach z Merlina. To na pewno, może nawet szybciej ten live się coś tam uda. No, Totki oddał ładnie, no to prawda, chyba, chyba najlepiej. Albo City w sumie też mogło ładnie oddać, bo nie wiem co lepsze w sumie, czy autograf i numer, czy, czy ten numer do dziesięciu. Zresztą autograf też jest chyba dużo warty, Kolomuaniego to ktoś kojarzy. On chyba aż tak nie staniał teraz. No mówię, warto droższe kluby, nie? No bo zobaczcie nawet tutaj, no dwie karty z Tottenhamu, jedna z City, to zobaczcie jakie, nie? Do dziesięciu i, i tak dalej. Tego no warto, warto droższe kluby, bo oczywiście z tego wpada. No i tak jak mówię, nie? To jest też specjalnie dopasowane na podstawie tego, jaka jest częstotliwość, jacy są zawodnicy. Nie, nie biorę po prostu cennika, jak widziałem na niektórych grupach i ktoś sobie bierze, że nie wiem, Wilki to damy pięćdziesiąt, nie, a nie wiem, Manchester City damy sto i później się okazuje, że Manchester City wpada, wpada w każdym boksie karty do dziesięciu, a gdzieś tam Wilków w ogóle nie ma i pięćdziesiąt złotych to naprawdę idzie w błoto, nie? Zawsze gdzieś tam siadam, patrzę, analizuję to. Dlatego czasami te cenniki też dłużej trwają, no bo to jednak wiecie, no, czasami godzinę, czasami dwie, czasami trzy, cztery i pięć godzin potrafi zająć, zanim tam człowiek wszystko doprecyzuje i się zastanowi nad tym porządnie, skrupulatnie, czy, czy taka cena, czy inna, czy tu gdzieś odjąć, czy tu gdzieś dodać. Bo już nawet te końcówki, jak tam są poprawianie tych cen, to też nie polega na tym, że nie wiem, jak gdzieś tam tylko podwyższam, czy tylko obniżam, tylko jak gdzieś zabiorę, to dodam gdzieś indziej, nie? Albo jak gdzieś dodam, to zabiorę gdzieś indziej, żeby ta suma summarum wyszła taka sama, a to na jakie kluby to rozbijemy, no to to już jest sprawa drugorzędna, nie? No chyba że box pójdzie w górę, to wtedy wiadomo. Ale tak ogólnie to staram się gdzieś tam, żeby było po prostu jak najbardziej sprawiedliwie i, i uważam, że na razie gdzieś to ładnie wychodzi fajnie. No, natomiast tak jak mówię, no jutro też kolejne zapisy się spotykamy, zobaczymy czy Merlin znowu, czy, czy może coś innego, bo jutro też mi parę tych boksów przyjdzie, także Jesteśmy na, na dobrym tropie. Nawet jakby nie przyszło, to i tak mam jeszcze coś w zanadrzu, natomiast y, powinno przyjść, nie? Wszystko to wskazuje, że zgodnie z planem będziemy w środę otwierali. Także tak to u nas wygląda. Natomiast na dzisiaj to tyle. Ja się z wami będę żegnać. Widzimy się jutro. Jutro na kolejnym otwarciu Merlina. Tak jak mówię, jeszcze pewnie zapisy też wlecą rano, więc będzie okazja gdzieś tam wieczorkiem zrobić live'a, czy nawet po południu może. Także trzymajcie się, do usłyszenia w kontakcie. Cześć!